Dzień dobry. Miło Was e, widzieć na naszym spotkaniu. No cóż, dzisiaj właściwie o takich, takiej tragicznej, mrocznej karcie w historii naszego kraju. No, w dziejach polskiego narodu pozostaną na zawsze w pamięci takie koszmarne lata grozy, rozpaczy, tragedii, czasy straszliwych akcji dokonywanych na Polakach, akcji eksterminacyjnych, akcji dokonywanych przez hitlerowskie Niemcy, szczególnie na Pomorzu. W naszym województwie kujawsko-pomorskim jest też takie miejsce, miejsce grozy, obóz pracy w Potulicach. Przyznam szczerze, że jako dziecko dowiedziałam się zupełnie przypadkowo, naprawdę nie wiedziałam o takim miejscu. Mój tato kiedyś opowiadał mi, że jego kuzynka była w obozie w Potulicach. Ja tak się zainteresowałam, w jakim obozie tutaj niedaleko nas, ale rzeczywiście zainteresowałam się tym miejscem i obóz w Potulicach, obóz pracy, tak? Chociaż tak naprawdę był to obóz koncentracyjny. Warunki, jakie tam panowały, no na pewno nie kwalifikowały go jako obozu pracy, tylko jednak był to obóz koncentracyjny. Jest bardzo mało publikacji dokumentujących przeżycia obozowiczów. Mówi o tym sam autor książki, którą dzisiaj przyniosłam, Żywi i martwi o hitlerowskim obozie Potulice tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Autorem jest Tadeusz Samselski, który w słowie wstępnym zwraca uwagę na to, że mało jest publikacji dotyczących obozów w Potulicach. W księgarniach już ich w ogóle praktycznie nie ma. Sama się też o tym przekonałam, szukając jakiejś pozycji, jakiejś książki, którą tutaj mogłabym przynieść i pokazać. Znalazłam właśnie tę.
Autor mówi tak: tymczasem rodzą się, dojrzewają zastępy wnuków i prawnuków byłych więźniów potulickiego obozu zagłady i poszukują książkowego potwierdzenia krążących w rodzinie opowiadań o męczeństwie dziadów, a nawet pradziadów. Właśnie z myślą o nich powstała niniejsza książka. Właśnie żeby zachować, zachować jeszcze tę pamięć w naszych sercach. Potulice to miasto, miejscowość w powiecie nakielskim. Obecnie znajduje, znajdują się tam e, mieszkania. Tutaj można zobaczyć e, zdjęcie tego budynku. No, wygląda całkiem niewinnie, normalnie, ale niestety kryje się za nim e, tragedia, tragedia e, Polaków. Przede wszystkim właśnie, przede wszystkim e, dzieci. Tutaj też przygotowałam taką informację z, zaczerpniętą z Muzeum Ziemi Krajeńskiej w Nakle. Pierwszą ofiarą był Edward Smutek, półtoraroczne dziecko. Zmarł dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Jego śmierć otworzyła długą listę zgonów obozowiczów, a szczególnie dzieci. W obozie w Potulicach gine, ginęły przede wszystkim dzieci, także osoby starsze. Książka, którą dzisiaj przyniosłam, oczywiście opowiada o historii obozu, ale taka najważniejsza część, to jest dokładnie część trzecia, mówią martwi i żywi. Są tutaj wspomnienia ludzi, którzy przeszli przez ten obóz. No rzeczywiście można, można no, poczuć, poczuć tę grozę, kiedy czytamy fragmenty. Ja dosłownie taki jeden fragment pozwolę sobie przeczytać. Wspomina Józef Samek. Wtrącono mnie do ciemnego bunkra, gdzie nie mogłem się wyprostować, mogłem tylko leżeć albo siedzieć. Po miesiącu przeniesiono mnie do bunkra oświetlonego, gdzie byłem siedem miesięcy. Pracowałem w karnej kolumnie. Otrzymałem żółtą opaskę i żółtą chustę na głowę. Pracowałem przy najcięższych robotach bez względu na pogodę. Chodziłem w mokrych ubraniach, bo nie było gdzie ich suszyć. Bito nas i torturowano. Po ośmiu miesiącach zostałem zwolniony z karnej kolumny. Jest takie miejsce pamięci w naszym regionie. Warto o tym pamiętać. W tym roku obchodzimy siedemdziesiątą siódmą rocznicę wyzwolenia obozu. Znajduje się miejsca upamiętniają-, tablica upamiętniająca ofiary hitlerowskiego obozu w Potulicach. Warto sięgnąć do tych historii. Oczywiście są one tragiczne, smutne, ale ocalić od zapomnienia należy na pewno to zdarzenie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.